Cześć. Co tam? Wiesz, że byłeś zawsze mi bliski, byłeś moim najlepszym przyjacielem, dlatego mam pewną sprawę i proszę cię o pomoc. Pomożesz? W sumie to nie mam nic innego do roboty, więc... Okej, w czym biznes? Ale nie będę gotował. Mam quest. Quest, za który mogę mieć mega zbroję i inne fajne rzeczy. Niestety, sam nie mogę podjąć się ryzyka, żeby go wykonać. A ty masz już wprawę w tego typu sprawach, więc co ty na to? Please, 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 please? No dobra, to co to za problem? No ale szybko, bo muszę jeszcze zrobić pranie, zrobić yy, zupę z włosów łonowych żab oraz yy, uczesać włosy mojej mamie. Tu nie byle jakie zadanie. Po pierwsze, Primo, będziesz musiał użyć wszelkich swoich zdolności, umiejętności nabytych w wcześniejszych questach, żeby podnieść tą oto skarpetkę. Sam nie dam rady. A leży już tu dwa tygodnie. Dlatego jak? Dasz radę? Eee, okej. Daję radę, daję radę. Daję radę. Dałem radę. Hunted The Demon Forge to gra akcji z elementami R P G stworzona przez studio Bethesda, znana, ta, znana z takich produkcji jak choćby najnowszy Fallout. Gra wyszła zarówno na konsole, jak i stacjonarki. Swoim klimatem przypomina ona swoiste dark fantasy, którego fabuła krąży wokół dwójki najemników. Spryszałego już wojownika, który ma tatuaż przypominający mi trochę y, fryzurę Vanilla Ice oraz seksownej, brunetnej elfki. Mają oni za zadanie odnaleźć kryształy, pewnego rodzaju dające moc i przekazać je tajemniczej, chorej na białaczkę i unikającej jak Azjata słabego aparatu słońca czarodziejce. Mamy misję i będziemy po prostu ruszać, żeby ją wykonać. Będziemy gwałcić, zabijać i w ogóle wszystko, na co mamy ochotę. Ogólnie mm, podczas naszej podróży y, warto zaznaczyć, że towarzyszy, że powinna nam towarzyszyć osoba y, dodatkowa, ponieważ w grze gra, jest, posta-, gra postawiła spory nacisk na tryb kooperacji. Y, grając właśnie w tym trybie, zabawa jest przyjemniejsza i y, daje więcej frajdy, a dodatkowo y, y, możemy y, współdziałać pod względem rozwiązywania różnego rodzaju zagadek, wspólnego krycia swoich pleców. Ogólnie, mając towarzysza, możemy korzystać z jego umiejętności oraz to, żeby pilnował nas, abyśmy szybko nie zeszli z tego świata. Grając samemu niestety, z kolei mamy, mamy tą możliwość, że możemy przetestować obydwie postaci, jednak już frajda jest znacznie mniejsza. Yy, możemy zmieniać postać w każdym momencie, w jakim chcemy, ale tylko i wyłącznie w odpowiednich momentach, które przygotowała gra. Yy, no dobra, yy, był wstęp, to teraz zapoznajmy się trochę z przygotowanym przeze mnie oraz córkę mojego sąsiada gameplayem. Zobaczcie, z czym to się je. No a potem pojawi się ponownie peace.
Tower! There's the ballista. Use it to bring that tower down. Man the ballista and take out the tower.
Ah, Caddick!
Hand to hand, get ready. That's what I needed.
Ooh, just the thing.
You, uh, bless you. You'll be rewarded for what you've done, and handsomely. There'll be songs, statues.
Okej, tak wyglądał gameplay. Podsumowując, sama gra nie jest zła. Ma ciekawy tryb kooperacji, świetnie zaplanowane mapy, w miarę ciekawe dialogi pomiędzy postaciami oraz fajne i nie za trudne zagadki. Minusem natomiast jest już nie dzisiejsza grafika. Zdarzają się pewne sytuacje, że gra wręcz odpycha, jeżeli przyciąga. Fakt, elfka wygląda bardzo atrakcyjnie, jednakże jest zrobiona z... No są pewne, są niektóre momenty, kiedy tak naprawdę odpycha zamiast przyciąga wzrok, zamiast przyciągać wzrok. Mm. Oraz w tym momencie to, co najbardziej mnie wkurza, to kiepski stan zapisywania gry. Kurde, ludzie, sorry. Rozumiem, że gra wyszła i na Xboxa trzysta sześćdziesiąt, i na PlayStation trzy oraz na y, pecety, ale błagam, skoro już robicie w tym momencie konwersję komputerową, to przynajmniej starajcie się, żeby ten zapisywanie save'ów było tak, jak na komputerze powinno być.
Sorry, ale y, grając w grę dwadzieścia minut później, y, rozpoczynając nową mapę, ginę i następnie muszę cofnąć się do tych dwudziestu minut wcześniej, czyli od początku planszy, żeby ponownie przechodzić tą samą drogę, ubijając te same potwory. Nie daj Boże, coś się stanie, znowu muszę się cofać. Miałem takie sytuacje, że siedem czy osiem razy musiałem rozpoczynać planszę od początku. To mnie tak denerwowało, że w pewnym momencie odstawiałem całą grę i w końcu zacząłem coś robić w ogródku. Moja mama była bardzo zadowolona. Ale podsumowując, mogę szczerze powiedzieć, że y, grę mogę dać śmiało siedem na dziesięć. Ponieważ warto się z nią zapoznać i zapoznać się z, z jakimś przyjacielem albo z członkiem rodziny, ponieważ grając samotnie nie odnosimy tego samego wrażenia, jakbyśmy grali w trybie kooperacji. Czyli tak, siedem na dziesięć, mocne siedem na dziesięć, jednakże w trybie kooperacji, gdybym na pewno grał z kimś jeszcze, z pewnością ta y, ocena byłaby o jedno oczko wyższa. Trzymajcie się. I jeszcze jedno pytanie. Chcielibyście być moim przyjacielem? Proszę. Czyli taki samotny, samotny się czuję.